Tutaj był pasek, który należało oderwać, ale ja cały karton roztargałam, nie? I teraz uwaga! Ale ja jestem zachwycona, zachwycona! Otwieramy! Cześć! Niesamowicie się cieszę dzisiaj na ten filmik, ponieważ mam do otwarcia tutaj pudełko. To jest pudło niespodzianka z Ulki. Ulka to jest firma polska, która zajmuje się szyciem opasek. Oni mają przepiękne kroje, wzory opasek, są to takie, powiedziałabym, nietuzinkowe produkty i też te opaski są niesamowicie wygodne. Ta, którą mam właśnie na głowie, też pochodzi z Ulki, to jest wzór o nazwie Mila. Marszczulka slim, czyli taka y, cieńsza nieco, natomiast to są tak wygodne opaski. Ja wcześniej nie mogłam po prostu nosić opasek cały dzień, bo gdzieś mnie bolała głowa od tego plastiku, od tego kroju, a tutaj na spokojnie mogę śmigać od rana do wieczora i to jest fajne, wygodne. No i słuchajcie, dziewczyny wyszły z taką inicjatywą stworzenia pudeł niespodzianek. One rozeszły się dosłownie jak świeże bułeczki, ponieważ w ten sam dzień, kiedy się pojawiły, to w ten sam dzień się rozeszły i to chyba po kilku godzinach. Były te pudła standardowe oraz droższe pudła premium, w których były jeszcze dodane jakieś inne właśnie produkty. Torba, e, która była bardzo ładna swoją drogą i oczywiście jeszcze jakieś inne tam dodatki. No i słuchajcie, właśnie dzisiaj sobie to otworzymy. E, te produkty no nie należą do najtańszych, to nie są jakieś takie tanie opaski, powiedzmy. Natomiast są niesamowicie e, warte swojej ceny, bo powiem Wam, że ciężko jest znaleźć takie wzory i poza tym to jest polska produkcja, więc dziewczyny to szyją i tak dalej, no wkładają w to całe serce, firm, firma się cały czas rozwija, więc no bądźmy szczerzy, tutaj jakby o to chodzi, wiadomo jak to jest z prowadzeniem biznesu, wszystko się zgadzać w miarę musi. Trzy, cztery. Hmm, mamy karteczkę, nie zaglądam jeszcze do środka. Tutaj jest dziękujemy za zakup pudła niespodzianka. I tutaj mamy małą ściągę, bo mamy napisane, co w środku się znajduje, także możecie sobie zobaczyć, bo to jest tutaj zawartość tego pudła i jakieś tam wszelkie wskazówki. No i zobaczymy. Ech, gumeczka, to jest opaska na gumce czy gumka, coś takiego, bo to właśnie było też w każdym tym pudełku. Przepiękna, wzory takie, bym powiedziała, sielskie, e, takie boho, bardzo ładne połączenie. Niebieskie, wydaje mi się, niezapominajki, niebieskie motylki. Ślicznie to wygląda i zobaczcie, jaka ta gumka jest w ogóle elastyczna, to jest faktycznie opaska na gumce. No super! Ja zamówiłam to pudło, bo byłam ciekawa, jak te wszystkie kroje. Do tej pory mam tylko marszczulki i to jedną regular, a resztę slim, więc kompletnie nie wiem, jak w innych będę wyglądać, ale to jest faktycznie takie bardzo, bardzo rozciągliwe, okej. Super. I gdyby ktoś takie pudło zamówił, to zwrócić można całość, nie można pojedynczych sztuk. O, frotka maxi, naprawdę jest duża, zobaczcie jaka wielka, ogromna jest ta e, Frotka, bardzo duża, wykończona taką bardzo fajną satynową tkaniną i te kolory, no iście to jest wies-, takie letnie, wiosenne, przepięknie, takie ombre, Jezu, nie wiem jak to powiedzieć, taka tęcza, bardzo fajnie to wygląda. No i gumeczka jest, jak widać, rozciągliwa, super, kurczę, bardzo jestem zadowolona, ona będzie mega wyglądać do koka. Jak sobie zrobimy koka i naciągniemy tak tą gumkę, to powinno być naprawdę rewelacyjnie. Hmm, na razie jest super. Teraz uwaga, kajka. To jest kajka, czyli taka opaska właśnie pro-, dosyć prosta. Ja widziałam, że dziewczyny niektóre mają hopla na punkcie tych właśnie opasek i mi się trafił akurat taki wzór truskawek, em, na różowym tle i białych kwiatków. Jakie to jest słodkie! No, ja nie wiem, co mają te opaski w sobie, ale kurde, to jest takie słodkie. I oczywiście no do wykonania tutaj nie ma się co przyczepić, bo one są uszyte naprawdę rewelacyjnie. To wszystko jest tak odszyte, e, te materiały są tak gatunkowo fajne i te opaski po prostu no sztos. Ta podstawa jest taka, że wiecie, te opaski są sprężyste, one, e, się nie złamią tak łatwo i naprawdę nawet testy są na, e, social mediach Ulki, że te opaski są wytrzymałe, także no widzicie, dla niektórych może to być nieco infantylny wzór, bo taki, e, truskawki, kwiatki i tak dalej, jeszcze ten różowy kolor, ale ja jestem zakochana i wiecie co? Jestem ciekawa, jak będę wyglądała. Okej, następnie mamy marszczulkę Slim. I to jest marszczulka taka, e, w, w arbuzowym vibe'ie, tutaj jest jakiś arbuzik. Kolory są bardzo ładne, znów coś różowego. I ona jest wykonana z, e, takiego materiału przypominającego kostium kąpielowy. I to jest chyba ta wersja swim. Czyli wiecie, można ją sobie zabrać na przykład na basen. I to jest fajne, bo wiecie co? Jak jesteśmy gdzieś nad wodą czy na basenie i nie stroimy się jakoś, wiadomo, nie malujemy się, nie robimy pełnego make-upu, to właśnie taka opaska to jest coś fajnego, co doda takiego uroku. I, e, zawsze gdzieś ta twarz wygląda żywiej, tak bardziej młodzieńczo. E, no ja ten krój opaski marszczulka Slim znam dobrze, ale takiego czegoś, no nie spodziewałam się, że tutaj trafię. Fajnie, taki też letni klimat bardzo. O, śliczna gumka, Jezu, jaka piękna. E, to jest, nie wiem, czy frotka, to jest chyba ta frotka mini, ale rany, no śliczna, przepiękny kolor w ogóle. I jestem w szoku, bo na razie wszystko mi się niesamowicie podoba, a trochę się bałam, że będzie taka wtopa. No bo jednak wiecie, to są takie wzory, których em, no ja bym sobie, y, nie mogła wybrać, no bo skąd bym miała mieć takie wzory i myślę, ktoś tam wrzuci do pudełka, czy mi się wszystko spodoba, a na razie jestem zachwycona. Śliczna ta froteczka, gumka naprawdę bardzo, bardzo ładna. E, I tu mam jeszcze jedną gumkę, materiał jest bardziej taki, bym powiedziała, dresowy i to jest chyba o ta gumeczka, już Wam dokładnie powiem, frotka, po prostu frotka. To była frotka, e, maxi, frotka i mini frotka. Wow! Tutaj mamy takie wzorki, nieco jakby kamyczki. Bardzo ładnie. I na wszystkich oczywiście jest, e, metka Ulki doszyta. I teraz coś, czego jestem ciekawa.
O Boże, piękna! Piękna marszczulka regular. Śliczna, no kolory są po prostu boskie, idealnie trafione. Naprawdę, słuchajcie, to jest taki jakby trochę vibe, e, jeśli chodzi o kolory bzu. Takie kwiaty bzu mi się kojarzą. Ogólnie ona jest kwiecista, bardzo fajna, no śliczna, przepiękna. Ja to teraz będę normalnie szaleć i chodzić w tych opaskach non stop. Już zresztą chodzę, ale wow, bomba. I ostatnia to jest splotka. Jestem ciekawa, bo te opaski też mi się podobały, e, jeśli chodzi o ich krój, ale nigdy nie miałam i nie mierzyłam. Też jest śliczna, Jezu! Też jest śliczna, normalnie mam zacierz jak małe dziecko. Jest piękna, kolorystyka jest typowo moja, to jest taki e, jasny kolor z liśćmi i tutaj właśnie ta splotka się różni tym, że ona ma taki supeł e, z przodu. Ja cię nie mogę, to pudło jest niesamowite, po prostu powiem Wam, że jestem w szoku, że to są przypadkowe rzeczy wrzucone tutaj. O rany, już mi ten leci i one mi się tak podobają. Ja pierniczę, no po prostu szok. No szok. Powiem Wam tak, że yy, najmniej mogłabym rzec, podoba mi się chyba ten arbuz. Ja takiego wzoru bym sobie chyba nie wybrała sama. Yy, I jeszcze tego w materiale swim, ale co Wam powiem? Naprawdę na basen spoko rzecz. Jezu, moje pudełko było naprawdę śliczne i jestem bardzo zadowolona, że je zamówiłam. Wahałam się, bo tak jak wam mówię, no ceny to nie są najniższe. Tutaj i tak była promka, yy, bo te opaski no tak normalnie wyszłyby drożej. Ale ja jestem zachwycona, zachwycona. Piszcie koniecznie, co Wam się najbardziej spodobało. Może którąś z Was właśnie przekonam do tego, żebyście sobie zerknęły na stronę Ulka, bo tam naprawdę są przepiękne rzeczy, nie tylko dla dorosłych, ale również dla dzieci, dla dziewczynek. No super są opaski i też fajnie jest mieć taki zestaw, opaska dla mamy i opaska dla córki, e, na jakieś spacery, czy w ogóle na jakieś okazje, no bardzo fajnie. Cieszę się, że to pudło już otworzyłam i się cieszę z tego, że mam wszystko e, tak można powiedzieć dobrane pode mnie, chociaż oczywiście no wiadomo, że to było takie trochę chybił trafił, ale naprawdę wszystko mi się bardzo, bardzo podoba.